Jej! <laughs> O! Oto przygody Elma w Krainie Zrzędów. Juuu! <laughs> Pobawmy się razem. Kliknij zieloną strzałkę. To jest mapa. Kliknij ją, żeby przejść do dowolnego miejsca w całej grze. Trudno. W drogę! Cześć! Witaj w pokoju Elma. Elmo tak się cieszy, że jesteś. Kocyk też, prawda, kocyku? Kocyku, czas na naszą ulubioną zabawę. Schowaj się, a Elmo będzie rysował podpowiedzi, żebyśmy mogli cię znaleźć. Kocyk chowa się za czymś w tym pokoju. Elmo narysuje ci podpowiedź. Kocyk chowa się za czymś, co ma w sobie coś takiego. Znajdź kocyk Elma. Nie ma kocyka. Kocyk chowa się za... Tu też nie. Elmo narysuje ci kolejną wskazówkę, żeby łatwiej było znaleźć kocyk. Udało ci się znaleźć kocyk Elma! Cześć, kocyku! <laughs> Jeśli chcesz pobawić się jeszcze raz, kliknij tablicę rysunkową Elma. Kocyk zna mnóstwo kryjówek. <laughs> Ju, pobawmy się jeszcze raz. Kocyk chowa się za czymś w tym pokoju. Elmo narysuje ci podpowiedź. Oto rysunek kawałka tego.
Juuu, udało ci się znaleźć kocyk Elma. Dziękuję. Jeśli chcesz pobawić się jeszcze raz, kliknij tablicę rysunkową. Dobrze, pobawimy się jeszcze raz. Kocyk chowa się za czymś w tym pokoju. Elmo narysuje ci podpowiedź. Kocyk chowa się... Hurra! Udało ci się znaleźć kocyk Elma! Jeśli chcesz pobawić się jeszcze raz... Chodź, kocyku, pobawimy się na ulicy Sezamkowej. Cześć, Elmo właśnie szedł na spacer z kocykiem. Elmo, Elmo, mogę potrzymać twój kocyk, proszę. Cóż, nie wiem, Zoe. Elmo, proszę, chcę tylko chwilę potrzymać twój kocyk. Nie, Zoe, nie możesz wziąć kocyka Elma.
To najbardziej zrzędliwa rzecz, jaką dzisiaj słyszałem. Niedługo zrobi się całkiem zrzędowato.
Nie lękaj się! Super Grover zbliża się!
Och, Elmo, nie Och, kocyku, Elmo tak się cieszy. Elmo byłby bardzo smutny, gdyby cię nie było. Elmo uwielbia bawić się ze swoim kocykiem. Proszę, Elmo, podziel się ze mną kocykiem. Elmo nie chce się dzielić kocykiem. Kocyk Elma jest tylko dla Elma. Nie, Zoe! Och, nie, kocyku! Nie, nie, nie!
Przykro mi, kubeł Oskara jest poza moim rewirem, ale ty możesz pomóc Elmowi.
Elmo nie może uwierzyć. Za śmietnikiem Oskara jest cała zrzędowata kraina. To musi być kraina zrzędów. Kliknij gwiazdką i chodźmy się rozejrzeć.
Elmo, musisz zajrzeć do salonu brzydoty dla nas. Czas na zmianę.
Nie, dziękuję. Elmo myśli, że wygląda dobrze tak, jak jest.
Rada Miejska poprosiła mnie o reprezentację ich interesów w życzeniu ci pomyślności w natychmiastowym opuszczeniu miasta.
Elmo nie będzie znikał. Elmo znajdzie swój kocyk. Jeszcze jeden zrzędowóz do zabrudzenia. Dalej.
Rożek wygląda smakowicie. <laughs> Ale kto by go chciał? Kliknij te zgniłe polewy i przygotuj sobie paskudnego loda. <laughs> Ty to wiesz, jak przyrządzić paskudny rożek. Lody, lody! Komu zgniłe lody? Hej, kliknij te paskudne polewy i przygotuj sobie wyjątkowy rożek. <laughs>
O, to pierwszy raz, kiedy Elmo nie chce lodów. Uff. Patrz, jeszcze jeden samochód do zabrudzenia.
Jeszcze jeden zrzędowóz do Patrz, na niebie to kocyk Elma. Elmo pójdzie za tym latającym czymś i odzyska kocyk. Skrót? Chyba wydół. Przesuń gwiazdkę nad jeden z kawałków u dołu ekranu i podnieś go. Potem przenieś go do pustego miejsca w torach. Pamiętaj, szyny muszą pasować i na dole, i na górze toru. Whee! Jupi! A! Juhu! Elmo nie chce jeszcze wychodzić z kopalni. Najpierw przejedźmy się jeszcze raz. Jupi! Jejku! A! Juhu! Wow, ale było fajnie! Kocyku, Elmo już pędzi! Ach, cześć, kimkolwiek jesteście.
Jesteśmy śmierdziuchami, a ty wchodzisz na nasz teren.
Tak, wchodzisz na nasz teren.
Elmo nie wchodzi na niczyj teren. Elmo szuka swojego kocyka. Widzieliście gdzieś w tym wstrętnym złomie kocyk Elma?
Wstrętny złom? Nie dla nas! Nie ma mowy! Ten syp jest pełen sztuki dzieł, podziwiać każdy chce je. Rusza dziadek, rusza z wnusiem do złomomuzeum. Strażnikami złomu się mienimy i duma nas rozpiera.
Elmo widzi tylko śmieci.
I my też.
Ale Elmo widzi tylko śmieci.
Piękne są, prawda to?
Elmo nie rozumie.
Głowy sobie nie łam, piękno jest tu wszędzie i to wszystko, co ci dam. <laughs> Rozejrzyj się. O co chodzi? A, tak, śmieci. <laughs> Cudowne, piękne śmieci. Właśnie takie są.
Cudowne, piękne śmieci. Jeśli tak to widzisz, to tak jest. A jeśli ładne są dla ciebie, to piękne mogą być też. Nie ma mowy o pomyłce, bo piękno jest tuż, tuż.
To śmieci!
Nie, to piękno.
Piękno?
Aha, to śmieci.
Ach, Elmo, rozumiem, to są piękne śmieci!
Jej, tak, załapałeś! Śpiewaj z nami! Cudowne, piękne śmieci!
Cudowne, piękne śmieci! To piękne śmieci!
A ty jesteś uroczy!
Widzisz, Elmo? Dużo rzeczy jest pięknych. Na przykład twoje palce. <laughs>
Ale Elmo myśli, że jego palce mogą być piękne.
Jej! <laughs> Hej! Śpiewajmy! Wiesz, naprawdę kocham swoją pracę. Stanie, pilnowanie wysypiska i podziwianie tych wszystkich pięknych śmieci.
Nie ma to jak zapach świeżych śmieci. <laughs>
Elmo myśli, że piosenka była bardzo ładna. Kliknij radio, żeby posłuchać jej jeszcze raz. Och, Elmo nigdzie nie może znaleźć swojego kocyka.
Cóż, skoro nie ma go na wysypisku, to musi być w domu Huxleya.
Czemu kocyk Elma miałby być w domu Huxleya?
Ponieważ tam Huxley zabiera wszystko, co mu się podoba.
Pomożecie Elmowi dostać się do domku Huxleya, żeby Elmo odnalazł swój kocyk?
No dobrze, Elmo, pomożemy ci.
Tak, pomożemy ci.
Jeżeli ty pomożesz nam.
Pomóc wam? Pomóc wam w czym?
Pomóż nam narobić pięknego hałasu. Znajdź coś, co wydaje taki dźwięk. I włóż mi to do ręki. O tak, właśnie taki balonik jest nam potrzebny.
Wsłuchaj się w te szalone dźwięki.
Co by tu... Ach tak, znajdź coś, co robi... I daj mi to. Tak, <laughs> znalazłeś pokrywki od śmietnika.
No, tylko posłuchaj.
Dobra, a teraz znajdź coś, co wydaje taki dźwięk. I włóż mi to do ręki. Wiedziałem, że dasz radę. To radiowóz. <laughs>
Posłuchaj.
Popatrz na tę kupę złomu i znajdź coś, co wydaje taki dźwięk. Mamy zwycięzcę! Oto pajacyk na sprężynie.
Tak, tak, posłuchaj tylko.
Dobrze. Tak. A teraz znajdź coś, co wydaje taki dźwięk. I daj mi to. Aha, tak, tak, znalazłeś klakson.
Wsłuchaj się w te szalone dźwięki.
Potrzeba nam jeszcze czegoś. O, tak, tak, potrzeba. I wydaje to taki dźwięk. Właśnie tak. Oto czajnik.
Posłuchaj. Otóż to! To już wszystko. Teraz czas na piękny hałas. Jeśli chcesz jeszcze raz posłuchać, kliknij maszynę. <laughs>
Albo jeśli chcesz pobawić się jeszcze raz, kliknij tę chmurę kurzu.
Elmo przeprasza, ale Elmo pomógł wam narobić pięknego hałasu. Możecie teraz pomóc Elmowi dostać się do domku Huxleya?
On nam pomógł. Teraz musimy dotrzymać swojej części umowy.
Tak, tak, właśnie tak, tak, tak. Dobrze, mały czerwony koleżko. Wprowadzić koparkę.
Papa, Elmo! Mamy nadzieję, że znajdziesz to, czego szukasz.
Do widzenia. <laughs>
Pa, pa! Elmo myśli, że wasze wysypisko jest bardzo ładne.
Elmo pójdzie tą drogą do domu Huxleya, a potem Elmo znajdzie swój kocyk.
Objazd, objazd! Droga zamknięta z powodu przebudowy. Cały ruch odbywa się teraz przełęczą Dłubonoską.
Ta, jasne, co tylko powiesz.
Och, bardzo dziękuję, panie Robaku. Elmo tak się cieszy, że mu pan pomógł. Jest pan dobrym przyjacielem.
Tak, jasne, nie ma sprawy. Cieszę się, że mogłem pomóc <laughs> i zostać twoim przyjacielem. <laughs>
Jej, Elmowi przydałoby się coś takiego do sprzątania pokoju.
Jak tak mnie klikasz, czuję się jeszcze gorzej. Nieładnie było wykiwać Elma. Nie musisz mi cały czas przypominać. Może kiedyś naprawdę zajmę się budową. To dobra praca. Jesteś na powietrzu, pracujesz fizycznie. Podoba mi się. Jeżeli chcesz dojść do domu Huxleya, musisz wdrapać się na szczyt góry Dłubonoskiej. Jak się rozgrzejesz, to nie będzie tak źle.
Jeszcze raz dziękuję, panie Robaku. Jest pan dobrym przyjacielem, że pomógł pan Elmowi. Do widzenia.
Jestem złym przyjacielem. Każę Elmowi wspinać się na wielką górę. Czuję się paskudnie.
To góra Dłubonoska. Zamek Huxleya jest na samym szczycie, a kocyk Elma jest w zamku Huxleya. Elmo musi wdrapać się na tę wysoką, ogromną, gigantyczną górę. Elmo ma pomysł. Wybierz półkę swoją gwiazdką i tam właśnie Elmo się wdrapie.
Hurra! Elmo jest na szczycie! Juuu!
Uwaga! Na dole!
Jazda! <laughs> Elmo uwielbia się wspinać. Kocyku! Elmo już idzie! Dobrze, Huxley. Elmo grzecznie poprosi. Proszę, oddaj Elmowi kocyk w tej chwili.
Och, nie jestem Huxley. Jestem robaczek. Huxley dobiera prześcieradła do swojego nowego kocyka.
To nie kocyk Huxleya, to kocyk Elma i Elmo chce go z powrotem.
Aby odzyskać kocyk, musisz znać tajny kod Huxleya.
Tajny kod? Jak mamy się dowiedzieć, jaki jest ten tajny kod? Czy to nie tajemnica?
Pociągnij za tę pomarańczową dźwignię, aby zobaczyć i usłyszeć kod. Potem kliknij zwierzęta, żeby zagrać te same dźwięki w tej samej kolejności.
To pierwszy tajny kod. Nie zatrzymuj się, już prawie udało ci się uratować kocyk Elma. Jej! Udało ci się! To druga część tajnego kodu. Jeszcze jedna i Elmo odzyska swój kocyk. Jej, hurra, hurra, jej!
Jej! Udało ci się odzyskać kocyk Elma. Teraz kliknij zieloną strzałkę i wracajcie na ulicę Sezamkową.
Już po wszystkim! Kliknij zieloną strzałkę, żebyśmy mogli wrócić na ulicę Sezamkową. Elmo dobrze się bawił w krainie zrzędów, ale teraz chce wrócić na ulicę Sezamkową. Chodźmy, kocyku, w drogę! Ojejku! Elmo tak się cieszy, że wrócił na ulicę Sezamkową. Cześć wszystkim! Cześć, Zoe! Przyjaciel Elma przy jego boku zawsze jest. To ty, kocyku! <laughs> Przyjaciel Elma, Elmo zawsze znajdzie cię, nawet gdy znikniesz w krainie zrzędów. Razem na zawsze, w słońce czy w deszcz, ciągle bez przerwy i ty, i ja. <laughs> Zoe, Elmowi jest przykro, że wcześniej był na ciebie zły z powodu kocyka. W porządku, Elmo, rozumiem, ale znów jesteśmy przyjaciółmi, więc śpiewajmy. Razem na zawsze, po czasu kres, ciągle bez przerwy i ty, i ja. Razem na zawsze, po czasu kres, ciągle bez przerwy i ty, i ja. Razem na zawsze, po czasu. Dalej, Oskar, śpiewaj! Dobrze, Zoe, to dla ciebie, kocyku.
Przestańcie, głowa mi od tego boli.
Ciągle bez przerwy i ty, i ja.
Razem na zawsze, po czasu kres. Tak!
Co za piękna piosenka.
No i Elmo i kocyk wrócili. Ale dlaczego musisz klikać właśnie mnie?
Było naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Tak się cieszę, że udało się wam uratować kocyk Elma.
Z całą pewnością uwielbiam tę piosenkę. Kliknij radio i pośpiewamy jeszcze raz.
Zoe, chciałabyś pobawić się kocykiem Elma? Jej!
Przepraszam, czy mógłbym poskakać następnym razem?
Zoe, może...
Wiesz, jak klikasz mnie tą gwiazdką, to trochę łaskoczę. Podoba mi się.
Pa! Dziękuję! Elmo naprawdę potrzebował twojej pomocy. Zaglądaj do krainy zrzędów, kiedy tylko chcesz. Dziękuję za wspólną grę. Elmo ma nadzieję, że było fajnie. Kliknij zieloną strzałkę, jeśli chcesz zagrać jeszcze raz. Już sobie idziesz? No dobrze. Pa, pa! <laughs>
Jejku, powinienem znaleźć sobie pracę, skoro odchodzę od Huxleya. Lepiej przejrzę gazetę. Samotna robaczyca. Nie ten dział. Kierowca ciężarówki. Z drogi śledzie, konwój jedzie! O, fryzjer. Fajnie by było układać piękne fryzury. Co jeszcze? Zawodowy zapaśnik. Och, coś niesamowitego. Mógłbym się nazywać rozdeptywacz. Może lepiej nie. Zobaczmy. A może by tak? Dyrygent? Tak, bardzo uwielbiam muzykę. Zawsze chciałem koncertować. Zobaczymy. O, to by mi pasowało. Magazynier. Lubię paczki, mam chwytne łapki. Mógłbym pracować ponad normę. Kierowca autobusu. Jak myślisz, dostałbym prawo jazdy? Może. Och, dostałem.